Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
I jesteśmy dzisiaj, słuchajcie, w House Tycoon, czyli w fabryce domów w Minecrafcie. Będziemy budowali epicki dom z epickich rzeczy właśnie w Minecrafcie. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy, a my lecimy z dzisiejszym odcineczkiem. I tutaj musimy wybrać kolor, który lubimy i Bella lubi chyba różowy i wybiera różowy.
Chyba.
Ja wybieram w takim razie yy, ciemny dom. No trudno, dobra, idę do ciemnego. Wskakuj, Bella.
Okej.
Yy, jesteśmy gotowi?
Tak.
Tak jest? Okej. Game mode has been changed. Mamy yy, taki, taką pałkę jakąś dziwną.
No mamy, mamy, tak.
Ty też masz? Okej. I tu jest nasz tycoon, yy, free first dropper, czyli pierwszy dropper jest za darmo.
Aha!
Wow, zobaczcie, ile dropperów mi się pokazało. U ciebie też, Bella?
Ojejku.
Wow, superowo, dobra.
Tak. Są różne kolory.
Za dziesięć tysięcy pierwszy jest yellow. Okej, dirt już mi tu leci w moim e, tycoonie, czyli z dirtu będę budował chyba pierwszy dom. E, no i słuchajcie, mamy tutaj e, double, double dropper za dziesięć tysięcy i za dwadzieścia pięć kolejny.
Aha.
Spoczko. E, dziwnie mi się ten napis rusza. Nie wiem, czy u ciebie też tak się rusza.
U mnie nie.
Nie? U mnie jakoś dziwnie. Ja zrobię sobie tak, o, i będzie to takie malutkie, dobra. <laughs> Okej, słuchajcie, tutaj kasa nam się zbiera, mamy osiemdziesiąt dolarków i za dwieście kupujemy plot. Spoko.
E.
Yy, na razie mamy sto, więc dosyć mało, ale to nic, będziemy zbierali i tutaj zobaczymy, co nam się będzie kupowało. Bella tutaj buduje swój różowy domek, ja swój buduję ciemny tutaj w tym miejscu yy, i musimy uzbierać dwieście, a później dziesięć tysięcy, słuchajcie, to jest mega dużo kasy w ogóle, ale mam nadzieję, że uda nam się go e, zdobyć.
Dwieście.
Już masz?
O.
Jak ty tak szybko to zrobiłaś?
Mam. Mam takie mury jakby.
Też dwieście, Benz. Ej, mury, faktycznie. Nie, dookoła mi się tutaj zrobiły...
Kolejne też.
O, ty masz różowe. Nie mury, tylko taka, taki płot.
No taki płot.
Płotek. Excavate basement. Dobra, basement będziemy robili.
Fajnie.
Czyli dziurę na piwnicę.
Lubię piwnicę.
Skąd ty masz tyle kasy? Jak u ciebie tak szybko ta kasa przybywa? Ty coś masz oszukane?
Bo... Nie.
Bella?
E.
Bella?
Nie co?
Bella?
Co?
Bo ja mam takie coś.
Nie zawahaj się tego użyć. O ty cwaniaku!
<laughs> O nie, o nie, o nie!
Idź z mojego Tajkuna, bo mi go zaczarujesz!
O nie, Bella chce mnie uderzyć! Dobra, ja muszę... Ej, może kasę zdobędę.
No pewnie.
Jak cię załatwię.
Zostaw mnie.
Ej, nic sobie nie robimy. Czy robimy?
Nie wolno się tu bić.
Nie? Nie, nie można.
Nie, bo nam od razu się.
Dobra, może coś będziemy mogli bić później.
Zostaw!
<laughs> To moja kasa! A nie, to nie moja kasa!
Co ty robisz?
Oh my god! Pomyliłem się!
O nie, moją pałkę wyrzuciłam.
Bella już ma dwieście sześćdziesiąt. O, ja też. Dobra, dwieście, pyk. Wow! Piwnicę mamy.
O, co tam jest?
Bella, piwnica.
A jak można...
Basement walls jeszcze.
Boję się tam wejść.
Ej, tam jest skrzynka, a jak ja z niej wyjdę?
No właśnie, ja już prawie bym skoczyła, ale człowieku...
Eee, jest tutaj drabinka chyba, tak mi się wydaje, ale nie jestem tego sto procent pewny.
Okej.
Chyba jest tu drabina. Tak jest, dobra, wskakuję.
Okay.
Jest klucz jakiś. Mam klucz.
Klucz do naszego domu.
Uwaga, klucz do domu. Right click me on your dropper to unlock. Co?
Okej.
Right click me y, on a dropper to unlock. Dobra, czyli czy ten kolor droppera będę mógł odblokować?
Już idę.
Czyli to jest żółty?
Żółty. Ej, znik!
Ej, co to? Zniknęło mi. Dlaczego to znika?
Właśnie. Znika.
Ej, znika!
Znika?
Ej, odblokowałem! A ty?
Jeszcze nie.
Musisz, y, nie, cofnij się, o, o, no i też odblokowałaś, dobra. Czyli tak odblokowujemy dropery, zobaczcie.
I co to nam daje?
I teraz leci też stone.
Leci kamień stąd?
Jeździ kamień, jedzie, <laughs> jeździ kamień, chcę powiedzieć, jedzie kamień.
Ha, ha.
Dobra, teraz za pięćset kupimy yy, walls do piwnicy. A, czyli spoko. Warto yy, wchodzić po te skrzynki, bo tam dostajemy klucze do naszych droperów, które możemy kupować wtedy, słuchajcie.
Wow!
Czyli nie kupujemy za pieniążki, tylko...
Masz wallsy?
Ej, nie mam jeszcze. Tylko kupujemy za klucze, po prostu, dostajemy klucze.
Ej, fajnie to wygląda.
Dobra, czyli mamy podłogę na piwnicy. dwa tysiące main floor walls. Dobra, okej. I tu mamy schody do piwnicy. Zobaczmy, jak to wygląda. Możemy sobie zejść.
Tak, fajnie.
I patrzcie, basement interior za dwadzieścia pięć tysięcy. Okej, spoko, będziemy wszystko budowali. Ciekawe, jak te domy nam tutaj wyjdą. Teraz dwa tysiące potrzebujemy chyba.
No właśnie.
Ale całkiem spoko już teraz się ta kasa nabija, co nie? Z tym drugim droperem.
Tak, tak.
Dużo lepiej to idzie, mi się wydaje.
Nie mam robuxów, pomogłabym sobie.
Dobra. <laughs> Tutaj nie ma Robuxów, Bella, to jest Minecraft!
Co ty gadasz?
Bella, to jest Minecraft, tu nie ma Robuxów.
A ty źle mówisz.
Możesz mi tylko dać ewentualnie jakiś pieniążek, to ci mogę pomóc.
O, na pewno.
<laughs> Dobra.
Ty mi nie pomożesz.
Bella jakoś szybciej tą kasę nabija, zobaczcie.
Bo, bo tak jest.
Nie, podobnie jesteśmy, ale troszeczkę... Nie, no patrzcie na nią, dużo szybciej.
Ty nie zaglądaj mi tu.
Bella, nie oszukuj.
Ja oszukuję.
Dlaczego oszukujesz, bo masz dużo więcej kasy? O, nie, już jest podobnie.
Dwa tysiące, dwa tysiące.
Dajcie dwa tysiące.
Pyk!
Jest, dobra. Pyk! Wow!
Wow! Idę tutaj. U.
Y, jak kills worth more?
O.
A kogo możemy załatwić?
Uuu. Nikogo?
Patrzcie, bo jest your kills coś tam, że więcej kasy są warte.
Jaki to kolor?
Ale kogo my możemy załatwić? Halo?
Jaki to kolor jest?
Tu są dorsy. O, jest, jest skrzynka, jest skrzynka. Różowy klucz.
Ale szybki jesteś, ale szybki.
Ty już wcześniej znalazłaś?
Tak.
Co ty gadasz?
No tak się zespałnił ten domek i tak stałem.
Oż ty. Ej, dlaczego tu nikogo nie możemy załatwiać? Czy ja Bellę muszę załatwić?
Po co? Tu się buduje domki, a nie się ludzi załatwia.
Ej, no ale piszę, że więcej kasy dostajemy za coś.
Nie widzę. A idę stąd.
Bella.
Idę na górę.
Bella. Ja bym to przetestował.
Ja idę na górę zobaczyć, co tam się dzieje.
<laughs> Dobra, kupujemy dalej. Tysiąc kasy już mamy.
Ale ładnie!
E, dwa tysiące na drzwi potrzebujemy. Okej, spoko.
A teraz?
E, powinniśmy... Bella już ma trzy tysiące.
No trzy tysiące.
Jakim cudem.
Tak jest.
Dobra, dorsy, dorsy, dorsy. Pyk, dobra, kupione.
Dorsy.
Mamy drzwi, okej.
Nikt mi nie wejdzie.
Spoko. Dobra, zbieramy.
Jest dobrze.
Co tu teraz leci, słuchajcie? Taka e, cegła jakby.
Cegła?
Cegła tutaj spada, dobra.
Cegła!
cztery tysiące second floor walls. Okej, ej, co tu jest?
No dobra, to idę to zobaczę.
Buy Crowbar, co to jest?
Okej, mam.
A po co mi ten crowbar?
Okej, mam. Crowbar.
Ej, po co to mi?
Co to ten crowbar?
O, do Belli idę.
Nie, zostaw mnie.
<laughs> Gdzie ona jest?
Bye. Ej.
Bella! Ej, co ty masz taki duży już dom?
No second floor, Vito!
Jakim cudem? Oddawaj kasę!
Takim cudem!
Oddawaj kasę! Ej, nie wiem, nie mogę jej załatwić.
<laughs> Nie, nie możesz.
Patrzcie, nie da się.
Nic ci to nie... Ale może później będą, wiesz, do załatwienia.
Nie da się. Może później będą dopiero jakieś potwory czy coś.
Bo tam jest a... Ammo.
Amo?
Ammo. Nie ammo, tylko ammo.
Dobra, e, też już górę kupiłem, zobaczcie.
Hmm.
Tak wygląda góra. E, Bella tutaj bardzo dużo kasy nabija, nie wiem, jakim cudem ona to robi.
osiem tysięcy.
<laughs> osiem tysięcy. Nie wiem, jak ona to robi.
Za.
Dajcie jakąś skrzynkę tu, o jest.
dwadzieścia pięć office.
Ty masz tą na górze skrzy- skrzynkę otworzyłaś?
Jaką na górze?
Niebieski, taj, niebieski dropper?
Ej, bo wiesz co?
Bella.
Bo wiem, żeby nie było na górze.
A, no to dobrze. Po co jej to mówiłem? Bym wygrał z nią.
Dzięki, Vito.
<laughs> To jej podpowiedziałem, to nieźle narobiłem.
To dobrze.
Nie, bardzo źle.
To dobrze.
Dobra, ja chyba teraz dziesięć tysięcy będę chciał uzbierać i kupić sobie tamten upgrade, słuchajcie.
Jadę na taśmie. Okej, już jest.
Gdzie ty jedziesz? Nie widzę cię.
Um, co?
<laughs> Dobra, ile mamy? Patrzcie, zaraz dziesięć tysięcy, nice. Jest! Dobra, idę to szybko kupić.
No i co?
Double dropper speed. Benz. Dobra, mamy dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć tysięcy.
I co z tego?
Okej, teraz powinno iść dużo, dużo szybciej.
Okej.
Patrzcie, cztery tysiące. Dobra, kupimy Windowsy chyba teraz.
Mi też powinno pójść dobrze.
Za piętnaście tysięcy. Windowsy albo Garage Door. Dobra, uwaga.
No właśnie, ten garaż door może fajnie wyglądać.
Garage Door może być fajne w sumie. Za osiem tysięcy, uwaga, pyk.
Może to być dobre.
Dobra.
Aha.
I znowu są warte więcej kile niby.
Jak?
Ale kile czego? Bo to nie mamy co załatwiać. Ja albo nie wiem, albo, albo nie ogarniam.
Ha, ha, ha. A ja sobie jednak...
<laughs> To chyba się równa. Albo nie wiem, albo nie ogarnę, to jest to samo chyba. Czekajcie, ja zobaczę, czy w tym lesie nie ma tutaj czegoś.
Lesie?
No bo ja tu mam taki las dookoła.
No w sumie ja też.
Ej, coś słyszę tu.
Ej, ja ciebie słyszę.
Ej, słyszałem jakiegoś zombiaka?
Zombiaka?
Czy co? Czy mi się wydawało?
Ty mnie... No gdzie zombiaki?
Ej, nie ma tu nikogo, dlaczego? <laughs> Ja bym chciał kogoś załatwić.
No dobra. Trochę nazbierałam kasiorki.
Dobra, ile ja mam? Ja teraz powinienem też mieć dużo. Uwaga. I pyk.
Potrzebuję...
Wow, dobra.
O, piękne.
Kupiłem y, okna y, i dwadzieścia pięć tysięcy mam na office chyba będę mógł kupić.
Windowsy? Ładne. Okej.
Albo entryway. O, wow, jaki dywanik ładny.
No, no, no.
Super to wygląda. Dobra.
Ślicznie, ślicznie.
Kupmy to jeszcze.
Okej.
Dobra, dziesięć tysięcy mamy.
Cóż tam kupujesz?
Mm, ciężko będzie coś kupić teraz. trzydzieści tysięcy w garażu coś kosztuje.
Jejku, jakie to są w ogóle drogie rzeczy.
dwadzieścia pięć tysięcy. A tu na dole ile to było?
Już się zaczynają niezłe sumki.
dwadzieścia pięć tysięcy. Niezłe sumki, ale łatwo się je nabija w sumie, nie jest źle.
No.
Szkoda, właśnie coś tu musi być z tym e, załatwianiem kogoś, ale nie wiem co dokładnie. To jest dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć tysięcy.
Jejku. Gdzie jest wejście do domu?
Pyk. Dobra, coś upgrade'owałem jeszcze.
Ty. Gdzie jest wejście do domu?
Co? No jak z przodu.
Są drzwi przecież, co ty?
Ojejku. Bella.
Co ty, nie wiesz?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, idziemy i office kupimy.
Okej. Mamy wejście do domu.
Patrz jak... Wow, moje biuro! Zobaczcie, jakie ładne. O, ja tutaj siedzę i nagrywam filmy.
Twoje biuro?
Tak to wygląda u mnie, tak, ja też mam tak czyściutko na biurku.
No oho.
I tu nagrywam Minecrafta, i tu nagrywam Minecrafta, a tu piszę jakieś y, programy hakerskie.
Oczywiście. O pewnie.
Ej, nie mogę wyjść stąd.
<laughs> Tak.
O, mogę wyjść, dobra.
Już to wierzę, Vito.
Ale fajnie.
No dobra.
<laughs> Tak wygląda naprawdę moje biurko.
Bella ma czterdzieści tysięcy.
czterdzieści jeden tysięcy? Ty zwariowałaś?
Teraz kupię sobie
Skąd ty masz tyle kasy? Ej, ty gdzieś kogoś załatwiasz tam?
office mam.
Czy ty oszukujesz coś?
A dlaczego z office'a nie można wyjść?
Yy, można, są drzwi. Tylko cofnij się troszeczkę, bo to tak dziwnie działa.
Gdzie?
Wow!
Co to znaczy cofnij się?
Co ja zrobiłem w piwnicy? Patrzcie na to! Ja bym chciał mieć taką piwnicę w domu.
Ej, zepsuło się!
Cofnij się. No prawym.
Nie mogę wyjść. No co to znaczy prawym?
No Bella, cofnij się.
No jestem cofnięta.
No przecież klikasz. <laughs> Patrzcie, co tu jest w piwnicy. Jest kuchnia. Ja bym chciał mieć taką piwnicę. Jest biblioteczka, jest stół i zobaczcie, jest sofa duża, jest telewizor i nagłośnienie i tu można normalnie puszczać muzyczkę mega głośno.
Ja też.
I nikt nie słyszy, bo jesteśmy w piwnicy.
Ja też bym miała taką piwnicę i Vito nie miałby do niej wstępu.
Ja bym chciał mieć taką piwnicę. I ty nie miałabyś do mojej wstępu.
<laughs>
<laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, na górę. Bella ma pięćdziesiąt sześć tysięcy, ona coś oszukuje. To jest niemożliwe, żeby ona miała takie pieniądze.
Okej, mam basement i co?
Jak ty to robisz? Ty masz jakiś jeszcze jeden y, dropper zrobiony?
E, gdzie tam?
Pomarańczowy. Nie, nie masz, dobra.
A czemu to tak jest?
Jak ty to robisz, że ty masz tyle kasy?
Dlaczego mnie to tak strollowało?
Dobra, trzydzieści tysięcy garaż. Kupuję. Wow, mam samochód!
Ej no!
Ej, ale fajnie.
No dobra, co tu się musi dziać?
Patrzcie na to. To jest mój garaż. Jaki, jaki... Ej, mogę jeździć.
To pojedź sobie!
Bella, jadę do ciebie.
Nie, do mnie nie.
Patrz na mnie, otworzyłem drzwi garażowe.
Ale mój garaż zamknięty!
Eee, n, n, n. Wow, uwaga!
Co ty robisz?
<laughs> N, n.
Zapraszam! Okej.
O, do, <laughs> różowy wóz.
<laughs> Ale mam ładne pluszaki.
Dawaj, wyścigi robimy. Dawaj, robimy wyścigi tutaj.
Ty, bo ja tu patrzę w coś.
Pluszaki ty masz? A ja miałem coś innego.
Pluszaki mam.
Dawaj, wyścigi robimy, chodź.
Okej. I wejście do domu jest.
Kto pierwszy dostaje tysiąc dolarów. Musisz oddać mi wtedy kasę.
Tysiąc dolarów?
Dawaj.
Ale ładny mam dom.
Chodź tutaj!
Nie idę się ścigać z tobą.
Chcę zrobić wyścigi, no! Dawaj.
Ja nie umiem.
Dawaj wyścigi.
Okej. Gdzie?
Czekaj, no tutaj się rozpędzimy stąd. Eee, no, ale fajnie się jeździ tym samochodem, słuchajcie.
Tu? A tam.
Dobra, cofniemy. Dobra.
Aha, dobra.
Uważaj, bo będzie stłuczka.
Uważaj. Uważaj, Vito.
Bella, wjechałaś we mnie.
Vito, wjechałeś we mnie.
Cofnij się, no. <laughs>
O.
Co ty robisz?
Do tyłu jadę.
No jak?
Do tyłu jadę, Vito.
Dobra, ustaw się. Dobra, dobra, starczy.
Czekaj, równo ma być.
Trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, go!
Nie, równo. Równo! Eee,
Patrzcie, ona jedzie, <laughs> jak ona siedzi tam.
Jestem pierwsza!
Ej, ja wjechałem w ten samochód, się pomyli.
Bo nie umiesz jeździć, Vito.
Nie, przegrałem.
Dawaj tysiaka!
Eee.
<laughs> No dawaj tysiaka.
<laughs> Nie mam pieniędzy, ja się chowam do garażu.
Ale ty jesteś.
Dobra, parkuję szybko. Pip, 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 pip.
No dobra, jest.
Dobra.
Oj, prawie sobie wyrzuciłam pałkę znowu.
<laughs> Jak to się... O, zamknęły się. Dobra, super. Dobra, pyk.
Super.
Zbieram kasę. Nie wiem, po co jest ta pałka właśnie i to wszystko, bo tak naprawdę to nie działa mi tutaj.
No nie wiem, nie wiem.
<laughs> Nic tu nie działa, słuchajcie.
He,
Znaczy, nie działa, w sensie nie ma kogo tutaj załatwiać. Dobra, kupiłem sobie sypialnię. Wow!
jak sypialnię?
Jak ładnie. O, i klucz jest.
Ja też chcę mieć sypialnię.
Dobra. Patrzcie, akwarium mam. I mam tutaj, yy, mam w ogóle taras jeszcze na górze.
Gdzie jest sypialnia? Ja bym chciała spytać, gdzie się w ogóle idzie w tym domu na górę.
Ale super to wygląda. Bedroom. Dobra. Ale to jest ekstra.
Tu się idzie na górę.
Ej, to jest dla kota do zabawy, nie?
Co?
I kuweta.
Tak, no.
Ej, no bo ja mam kota właśnie.
Ja gdzie?
<laughs> No bo mam normalnie. E, poszedł na spacer na razie.
A ja? Aha.
<laughs> Dobra, okej, idziemy, słuchajcie, dać pomarańczowy klucz tutaj.
To są drzwi?
Pyk, dobra, robi nam się kolejny, kolejne rzeczy nam będą spadały. Zobaczmy jakie. Żelazo, okej.
Żelazo, później gold.
Okay. E, patrzcie, sto tysięcy, szybko się nabija kasę.
O, frontowe coś będzie.
Co frontowe?
Nie wiem, ale coś będzie.
Gdzie są te potwory w ogóle jakieś? Ej, front yard, faktycznie.
To? No.
Jak się dostać do tych potworów? Gdzie one są? Halo, potwory.
Okej. Okay. Um, sto trzynaście.
Gdzie jesteście, bo ja chcę kasę dostać.
Front yard. pięćset?
Ej, ja nie wiem. Albo coś tu nie działa, albo y, mnie to troluje po prostu i to po dostaliśmy tako tylko.
Ale słyszałeś różne dźwięki.
A to nic nie daje. Słyszałem jakiś dźwięk właśnie, to było dziwne.
No właśnie, to może być dziwne, bardzo dziwne.
Nie wiem w sumie. Dobra, idziemy na górę.
Ehm, tyle.
Hop, hop. dwieście pięćdziesiąt, dobra, yy, łazienkę kupiłem. Okej, dobra. Wow, w lustrze jestem, zobaczcie, to jestem ja.
Łazienkę? O nie.
Ale ładnie wyglądam.
O nie.
Uuu. Dobra, mamy tutaj wannę. Zobaczcie, mogę się wykąpać elegancko. Yy, I co my tu jeszcze mamy? Zlew i można na toalecie posiedzieć. I można wcisnąć G.
To?
<laughs> Jakie to dźwięki wydaje, oh my god.
G?
Dobra, ee, czekajcie, tutaj już mamy, super, dobra, dwieście pięćdziesiąt tysięcy teraz tutaj potrzebujemy i będzie elegancko.
Hop! I tak spadamy.
Dobra.
Dobra, ładnie jest.
Idziemy, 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 idziemy zebrać tutaj kasę. Dobra, ile mamy?
Ja bym chciała na coś.
sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. dwieście pięćdziesiąt fajnie by było znowu increase speed zrobić. To byłoby ekstra, ja myślę, że możemy to zrobić teraz.
Jaki increase speed?
A tam jest takie coś, nie powiem ci.
Ale dla...
Nie powiem ci.
Pójdziesz ty stąd? A ty masz taki nowoczesny, wiesz, dom, taki czarno-biały.
<laughs> Nie ma... A ty jaki? Ty ma, też masz taki nowoczesny, tylko że różowy.
Ja mam różowy. No, a twój jest taki elegancki.
Mój elegancki, ja idę zobaczyć twoją sypialnię.
Nie idź.
Idę.
<clears throat> Zakazuję.
Ej, drzwi ci się dziwnie otwierają jakoś.
Wiem, a tobie nie?
A też masz gaming, ale inny trochę.
Dobra, a idę na górę zobaczyć, uwaga.
Bo nie będziemy mieli takich samych, co ty sądzisz?
Yy, tutaj jest sypialnia.
No.
Okej.
Dlaczego mi szperasz?
Fajnie, <laughs> nic nie szperam. O, masz zabawki tu fajne.
I mam rybki.
Rybki, ja też mam rybki.
A ty masz inne zabawki.
I łazienkę? O, też masz łazienkę. Ja mam inne.
A zobacz, czy w moim lustrze jesteś.
No jestem, oczywiście, że tak.
Nie, nie byłeś.
Jesteś, jest, jestem, jestem.
Kła... Jesteś, jesteś. Ty kłamiesz.
Eee, czekajcie, zejdźmy na dół. O, ona ma tutaj to samo, tylko że na różowo po prostu.
Na różowo.
Dobra, lecę do siebie.
Czyli ładniej.
Drzwi ci się tylko coś zepsuły i dziwnie się otwierają.
Nie no, co ty?
Mówię ci.
Dobra, mam.
Dobra, uwaga. Wow, dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, increase speed robimy.
Ja też już mam.
Pyk. Ale dlaczego ty robisz to samo co ja? I oszukujesz?
No bo ja miałam taki plan, Vito.
Dobra, i teraz znowu dwieście pięćdziesiąt muszę uzbierać. Ale czekajcie, tu jest coś na zewnątrz jeszcze.
Na co? Jest strasznie dużo.
Backyard jeszcze jest. Wow, jak tu ładnie to wygląda w ogóle.
A później milion.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt mam na y, taras chyba, do zrobienia taras. Na górze.
O, ale fajnie to wszystko leci.
Bardzo fajnie i dużo tego leci.
Ładne to.
I milion, żeby inkresować coś tam, conveyor speed jeszcze.
Hmm. Mhm.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt muszę zbierać, żeby zrobić tam tarasik na, na zewnątrz i to byłoby spoczko, także czekamy, słuchajcie.
To tyle kosztuje?
E, tak, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, żeby ten taras wykończyć na górze.
Ojejku.
Tak mi się wydaje, że tyle to kosztowało.
Dobra, idę. Hmm. Idę zobaczyć, może coś innego.
Tak, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, stąd widzę nawet.
A czy ja coś nie wiem? Mam jeszcze niekupionego.
Szkoda, że tych potworów tutaj nie ma, bo po co nam to jest? To jest dziwne.
Bardzo.
Bo przecież tam są złote jabłka, jabłka do kupienia i tak dalej. Także jest dużo rzeczy takich do walki jakby, a tutaj z nikim my nie walczymy.
Do walki wręcz. Wiesz?
Do walki wręcz, no.
A co kombinujesz?
Nic nie kombinuję właśnie.
Bo coś się nie odzywałeś i pewnie szedłeś mnie bić.
Czekajcie, ja chciałem zobaczyć tutaj, ale ja tutaj nie mogę wejść w ogóle.
Jak to?
Do tego samochodu, bo to jest tir.
Właśnie ja żałuję, że od razu wyskoczyłam.
To jest do przeprowadzki chyba ten tir.
Że nie poszłam, wiesz co?
Co?
Sprawdzić tam od razu.
Czego?
No, może coś tam było.
Nic właśnie nie ma chyba.
Jest, jest, na bank.
No teraz już tam nie można wejść.
Pyk.
Dobra, idziemy na górę, słuchajcie, wykończyć sobie tarasik ten górny.
Ale śliczny!
Dobra, e, upstairs patio, patrzcie, ale ładny.
Bardzo ładny. Uuu, bęk!
O, jest skrzynka, jest skrzynka.
Wpadamy na dół.
Czerwony klucz.
No idź przez te drzwi.
Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk.
Yy, hop! Okej. No!
<laughs> Co?
Po, ta po taśmie chodzę.
Po taśmie chodzisz?
Okej, dobra, upgrade'owałam.
Dobra, upgrade'ujemy. Bella jest o krok szybciej ode mnie.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Tak mi się wydaje.
Leci w magenta!
A u mnie nie, u mnie coś... A u mnie różne kolory lecą.
Co?
Niebieski i...
Niebieski u ciebie.
Nie, ale biały też różne kolory.
Ty! U mnie też! U mnie też takie różności.
Różne kolory. Dobra, co mam do zrobienia? Teraz tu na zewnątrz chyba tylko, tak? Zostały rzeczy.
Tyłu i z przodu, tak?
I z przodu ten za milion. Dobra, pięćset tysięcy teraz potrzebujemy.
Ej. No, zgadza się.
Uwaga. Patrzcie, równo idziemy. Łeb w łeb.
pięćset tysięcy byłoby spoko. Nie obraziłabym się, gdybym dostała tyle.
Dobra. Uwaga, trzysta.
Dobra, czy... Ej, teraz szybciej jakby u mnie.
No, przedłużnie to tak idzie.
Trochę, ale dziwnie to jest tak.
To wiesz co.
trzysta, trzysta, trzysta pięćdziesiąt.
Trochę czasem jest tak, że niby przez chwilkę nie dostajesz kasy, albo się ścina.
Ja stoję i się nie ruszać będę. <laughs> czterysta.
Bo takie zarobki po prostu.
Try, ty, ty. czterysta dwadzieścia jeden, czterysta trzydzieści.
Ale widzę, że... Nie wiem w sumie.
Troszeczkę szybciej jakby jestem.
Nie wiem, co lepiej robić.
czterysta pięćdziesiąt. Ja stoję chyba na, w miejscu.
Okej.
Ale nie, wyprzedziła mnie teraz Bella, zobaczcie.
No, to zależy.
Jest, pięćset.
Okej.
Pyk. Dobra, kupione.
Ty. Mhm.
I co teraz? O, skrzynkę tu dostali. O, jest skrzynka. Fioletowy klucz. Szybko.
Gdzie jest skrzynka?
Szybko. Szybko.
Gdzie jest skrzynka?
Szybko. Jestem krok przed Bellą. Okej.
O, te płoty!
Super. Te płoty. Ale ładnie to wygląda teraz tu z zewnątrz.
Nienawidzę płotów.
Mamy skrzynkę na listy, ale nie mam nic.
Ładnie.
A, ale, ale jest teraz już moja.
A, bo nikt...
Trzeba na nią kliknąć, żeby była twoja. I teraz siedemset pięćdziesiąt tysięcy jest nam potrzebne na backyard.
Nikt do ciebie nie pisze.
Już będziemy mieli chyba wszystko.
siedemset pięćdziesiąt?
siedemset pięćdziesiąt tysięcy. To nawet taki, takie coś dla, dla ptaków.
Okej. Okay. Na górze nic nie będzie.
O! Ktoś mi może normalnie zostawić list teraz tutaj.
Aha.
No, mogłabyś ty mi zostawić list.
Hehe. Ciekawe jaki.
Miłosny.
Miłosny list?
<laughs> No!
Witusiu, weźmy się zawstydziła.
<laughs>
Dobra, okej.
Dobra, backyard mamy. Ej, basen będziemy kupowali. Wow, dobra, jest, jest kolejny klucz.
Wow!
A i trampolina jest. Ale fajna trampolina.
Woohoo! Można normalnie skakać?
Zaraz tu wrócimy. Tak.
I to działa?
Zaraz wrócimy tutaj.
Uuu.
Dobra, okej. Okay. I teraz zrobimy zielony, dobra. I teraz został nam jeszcze niebieski klucz. I tam już jest basen do kupienia za milion chyba.
Mhm.
Idę na trampolinę.
To dobrze.
Dobra, uwaga.
Pyk.
Patrzcie na trampolinę.
Pyk. Pyk.
Piu, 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 piu.
Pyk.
Ale fajna.
Szkło leci.
Jest grill, słuchajcie. E, I tu jest, nie wiem co to jest. A, to jest taka też fontanna jakby trochę. E, no fajne rzeczy, fajne rzeczy.
Raz, dwa, trzy.
Basen za milion i tam za milion było jeszcze increase coś, nie? Czyli te dwie rzeczy za milion musimy kupić.
Tak, zgadza się.
Dobra, ja najpierw chyba to kupię.
Ale jeszcze coś.
Czy ja mam dwa miliony już?
Jeszcze coś jest.
Jejku, ile teraz tego leci?
No bo to strasznie jak się inkresowało.
Wow, teraz to już jest masakra.
To jest easy, Vito.
Teraz to już jest easy.
O, basen.
Zobaczcie, basen.
Woohoo!
Benz. Wow, jaki ekstra. I tu jest skrzynka w basenie.
Ach, w basenie!
Jest, widzę, widzę, dobra. I można też skakać z trampoliny, ale fajne to mieszkanie.
Faktycznie. Ale to działa!
Znaczy ten dom jest ekstra w ogóle, ja bym mógł mieć taki dom zbudowany.
Ja też. Ja też.
Ej, słuchajcie, ja ten dom chyba zbuduję w prawdziwym życiu też.
Ale nie będziemy mieli, Vito.
Taki sam. <laughs> Dobra, wszystko kupione? Powinienem już wygrać.
Tu się nie wygrywa.
Dlaczego nie wygrałem jeszcze? Ej, nie, jeszcze tu jest coś.
Tu się nie wygrywa.
Personal Rainbow. Za dwadzieścia pięć milionów.
Ej, co?
Personal Rainbow, nie wiem co to jest.
A ja ile mam? Dopiero dwa miliony.
Yy, ty masz dwa, a to jest dwadzieścia pięć potrzebne.
Mhm.
Ja mam dziesięć.
No trudno.
Dobra, ale mega wygląda ten dom.
Nie zblokowały schodki. Ogólnie Vito będzie wygrany.
O, ding dong działa nawet.
Co zrobiłeś?
Dzwonek działa.
O, jak fajnie.
<laughs> Dobra, piętnaście milionów. Zaraz kupimy. Mi się wydaje, że to już będzie ostatnia rzecz do kupienia. Za dwadzieścia pięć milionów.
A na górze?
Na górze już nic nie ma.
Jak to nie ma nic na górze?
Na gdzie jest?
Tak mi się wydaje, że tam jeszcze coś było.
Nie, nic nie ma już.
Hmm.
Patrzcie, dwadzieścia milionów, jak teraz kasa w ogóle leci. Zobaczcie, ile tutaj rzeczy leci w ogóle.
Szkło też jest? U ciebie?
Szkło, tak. Różne rzeczy lecą.
Ale piasku nie ma z tego, co widzę.
E, piasku chyba nie ma.
Ach, to trudno.
Dobra, jest dwadzieścia pięć milionów. Uwaga. Idziemy.
Uwaga.
Personal Rainbow.
Ma!
Finish! Ej, patrzcie, mam tęczę nad moim domem.
Ja też mam!
Wow, Bella jaką ma fajną.
Juhu!
Ale ekstra.
Brawo.
Dobra, chcesz przyjść do mnie zwiedzić?
Czekaj, tylko list ci napiszę.
Dawaj, napisz list.
Mm. Cześć, Vito. Bardzo ciebie lubię.
<laughs>
Jestem twoją fanką, ale mógłbyś kupić chleb, bo już jestem głodna. Co tam?
Dobra, spoko, okej, idziemy. Patrzcie, patrz tutaj na mój... O, proszę, proszę.
Cześć.
Śmiało, otwarte. Zapraszam tutaj na, na basen.
Okej.
Będzie impreza na basenie.
A co to? Myślałam, że stół do ping-ponga.
Nie, to jest trampolina. To jest trampolina.
Łe.
Słuchajcie, udało się wykończyć. Tak wygląda właśnie mega epicki, nowoczesny dom. Bardzo mi się podoba. Myślę, że można byłoby w prawdziwym życiu taki zbudować, bo jest ekstra. E, dajcie znać, czy wam też się podoba i czy też chcielibyście mieć taki dom.
No.
A może ktoś z was ma taki dom. Dajcie znać w komentarzu. E, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. My widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa!
Oła!